Witam serdecznie zgromadzonych, zgromadzonych widzów. Rozwiązałem te warkoczyki, obie biały, bo były tam, no nie pokażę wam, bo wyjebałem, ale było wyjebane tyle sztucznego włosia, że chyba się spać nie dało, nie? I zaraz zawiążę, y, skręcę se te, no się ja zakręcę, no tu co mi skręci? Ja bym pętelki na butach nie zakręcił, kurwa, ja bym sznurówek chyba nie zakręcił, nie zawiązał, więc tu co mi skręci, te co miałem, to takie gibona umiem skręcić akurat, to nie będę, nie będę kłamał. Ty, kumacie, że tu też chyba są ten? Wielkanoc? Wszystko było po, dzisiaj pozamykane, mam jedną parę gaci, pozdro. Została mi ostatnio, dobrze, jutro tam otwierają wszystko, bo bym już chyba chodził w kółko w tym samym, nie? Słyszałeś nowy hit remizy? Pokaż. No nie słucham takiej muzyki, a tym bardziej nie pochwalam takich zwrotów, tak? Więc no niestety nie możesz liczyć na jakąś entuzjastyczną ocenę. W ogóle mnie to nie bawi, jak mogę powiedzieć. Kiedy drugi, drugi odcinek z L A? No podejrzewam, że może się ukazać, tak jak zawsze się ukazuje, czyli w niedzielę o piętnastej. Także pewnie w niedzielę o piętnastej. Ale w, jutro chyba odpalę wcześniej Kika. O, odpalę jutro wcześniej Kika, normalnie, bo bym pograł sobie w N B A. Nawet kupiłem abonament, kurwa, do tego, do N B A. Jestem, kurwa, teraz, chłopie, koszykarskim fanem, więc najlepiej to jakby jutro odpalę i mnie pouczcie tych wszystkich kurwa zwrotów, bo chciałbym to kumać, co się dzieje, za bardzo to nawet nie kumam. Jak ja nawet nie wiem, ile tych kwart jest do końca jeszcze, czy chyba cztery. Gdzie kupiłeś koszulkę? W J D Sporcie, jak byłem na Maderze, ją chyba kupiłem. Ile masz godzin już na Kiku? Chyba nie wiem, coś tam jest. Z osiemdziesiąt? Na luzie, na luzie, na luzie. O, o to się nie martwcie. Najwyżej zrobię dziewięćdziesiąt pięć, tak? Bo od tego pierwszego do ósmego chcę zrobić jakieś fajne eventy, jakieś I R L, żeby tam troszeczkę chyba średnią dokręcić. Ile musisz mieć? Ja mogę mieć ile chcę, tylko po prostu za do stu godzin to jest maks, jaki mogę wyrobić. Jak wyrobię sześćdziesiąt, to mam płacone, to tam jest stawka godzinowa w kontrakcie. Jak wyrobię sześćdziesiąt, mam płacone sześćdziesiąt razy stawkę. Jak wyrobię sto, no ale to no nie oszukujmy się, czasami kurwa już lepiej zrobić te sto, <laughs> bo jakbym miał po pomyśleć, że pięć godzin mniej zrobiłem, to się człowiek robi smutny, nie? Bo no jest to kurwa lekko pojebane akurat, ale wiecie jak jest. Jeszcze nie było określonego pytania, kiedy R P? R P będzie za siedem dni bądź na premierę G T A sześć jest stanowisko. Ale chyba jest tak, że na przykład, nie wiem, że biali to już na przykład w Ameryce to chujowo, że mają dredy, nie? Także multi kurwa nie leć do Ameryki, bo chłopie nie wrócisz. Czy coś takiego jest, że ja nie wiem jak to kurwa działa. Ja tak nie jestem kurwa into tego, co się tam dzieje i o co tam chodzi wszystkim. Był już w U S A? Ano był. Nawet pamiętam, to był y, H P, był z Rezim chyba wtedy. Robił haul z Gucci. Takiego multiego kochałem, a teraz y, o, zostałem oszukany. Nie będę już roztrząsał tego tematu, bo Nitro obrócił go przeciwko mnie, no to skipniemy ten temat. Ile masz z Kika? Kiedyś powiem to, może nie będę mówił o kurwa maltańskich przygodach, nie? Chociaż tam ludzie kurwa widziałem, że <laughs> jak Puchar powiedział, że aż takie ogromne pieniądze, mówię, ło kurwa. Jak ja kurwa, jak ja wydałem w pierwszy miesiąc sześćdziesiąt koła dolarów na tą kurwa maltańską przygodę, to bym kurwa chyba dokładał do interesu, nie? No, ale kiedyś powiem ile z Kika, bo to uważam, że, jest, że to jest takie ciekawe. A to kiedyś, no. Kiedyś, kiedyś. Ale no, kurwa dobre takie, dobre, no. Idzie wyżyć. Powiem wam tak, spodziewałem się, że tak jak oni ogłaszali te kontrakty tam X Q C, że sto milionów dolarów, no wiadomo, że kurwa dla Polaka tyle nie ma, ale kurwa no mają, mają rozmach skurwysyny, no. Nie pierdolili się w tańcu przy negocjacjach. W ogóle posmutniałem, bo Lamborghini, <laughs> ja tak, widzowie, posmutniałem, bo nie wiem, czy widzieliście, ale Lamborghini zmienia logo. Kurwa chujowo, bo fajne było, no nie wiem, czy widzieliście takiego newsa, nie wiem, czy tam rano wstajecie i mówicie, kurwa, jaka chujnia, Lamborghini zmieniło logo. Nie no, ale kurwa chujowo, nie ma co się oszukiwać, nie no, żartuję. Nigdy, nigdy nie będę miał Lamborghini, widzowie, to przecież znacie mnie. Chujowo logo na Nowym Urusie? Nie, nie. Ty, ale powiem wam, że kurwa im cieplej tu na Malcie, tym lepiej, nie? Naprawdę jest fajnie. Kurwa, trzęsienie ziemi tu było.
Oho. Ja pierdolę, chyba spałeś.
Ej, ale było coś ogólnie, ty, dzisiaj takie, ja mówię, ty, co? Ja mówię tak, co i tak biegają, kurwa, ci sąsiedzi głośno. Ej, Jenny, to, to rano to było trzęsienie ziemi. To, co mówiliśmy, że co oni, kurwa, tak biegają głośno i napierdalają, to to było trzęsienie ziemi. O ósmej dziesięć, trzęsienie ziemi. To ja spałem, kurwa.
<laughs>
A to jest jakieś, to nie jest duże, nie? Czy to jest duże?
No jak nie poczułeś, to chyba nie.
Nie wiem, bo spałem, to skąd miałem wiedzieć. Ale spałem, a to to sześć dziewięć to jest duże? Nie, no to chyba nawet tego nie czuć. Ja już wtedy wiedziałem, cztery lata temu, że wiedziałem, gdzie ja będę. <laughs> Czy to Ditka? Tak. <laughs> Nie no, to jest... Yy... Ty, Jenny, to jest Ami? No chyba tak. Nie wiem, bo ona teraz jest pewnie wyższa ode mnie. dwa tysiące dwudziesty był cztery lata temu. No to wychodzi, kurwa, ty.
To nie yo, M T V rap.
Co? Bandura oceniał wersy w Rap Newsie?
Świat. Nie robię rapu, by być w mediach, a te nowe to nowa tragedia.
<laughs>
W ciągu dnia świat
Kurwa, powiem wam, że to nawet radzi z tym czytaniem.
się rozebrał i zbiedniał, psychi- gdy psychika jest niekompletna. Ogólnie spoko, fajnie poskładane te y, wersy, fajnie to wszystko chodzi płynnie. Powiem tak, nie bardzo wiem, o co chodzi z tym świat, czy ktoś się jąkał, czy nie, ale myślę, że no cztery plusikiem tutaj może wjechać. Naprawdę spoko jest to poskładane.
Daj, dajcie z Bandurą oceń wersy, że to jest tylko jedyny materiał, gdzie on jest.
Się nie załatwili.
Kolego, ile mam ci zapłacić, żebyśmy tego nie oglądali, tak?
Raz.
Ale co, czemu?
Ja pierdolę, nie mogę to oglądać, wychodzę, nie chcę tego widzieć.
Ale dawaj siedź, dawaj siedź, chodź, jeszcze zobaczymy kawałek.
Gaś.
Jak powiedziesz, za tłumacz, to wyłączymy.
Dobra.
Bandura miał fajną personala na Walkowiaka, to się zgodzę, dziękuję za dychę.
Chuj, no, ja wyglądam jak Alan Walkowiak.
Oni znów mówią, że się kończę, no bo nagrałem płytę koncept. Ty, się, ty jeśli kiedyś skończysz jak ja, to twoja panna wreszcie dojdzie.
<laughs>
Nie chodzę wyde...
I
Ja pierdolę, dobra, wychodzę. Elo, nara.
Nie no, poczekaj, nie oglądamy, nie oglądamy tego, nie oglądamy, nie.
Nie ma chuja, nie.
A, ale Patryk, ale ja wiem, no wiem, no.
Chłopie, ty wiesz. <laughs> Jaki...
Ale wróćmy do rap wersy. A to tylko kawałek, tylko kawałek, bo nie chcesz teraz, tylko jedną wypowiedź. Dawaj, jedną wypowiedź.
wrzucamy kam- Eee, będziesz trzymał. <laughs> Pracuję nad, nad albumem Kartel.
Jezu.
W sumie to nagrywamy na bieżąco i od razu kręcimy klipy i wrzucamy to do sieci, więc tak działamy generalnie. I co? No premiera chcemy na maj.
Wolałbym babę na pasach jebnąć chyba niż to oglądać.
Mamy jeszcze numer z Blachą, z Merghanim i puszczamy preorder i od września tak działamy generalnie.
Ty, coś o mnie mówiłeś już.
I co? No premiera chcemy na maj. Mamy jeszcze numer z Blachą, z Merghanim i puszczamy preorder.
Ej, ja kurwa byłem przechlany.
Czekajcie, bo tu dostałem coś kolejnego.
Dobra, śmiecie, przestańcie moje mnie inwigilować moje życie, kurwa.
A!
Z przeszłości, kurwa. Ej, weź znajdź sobie kogoś innego. <laughs>
Ale ja już kończę, już tylko obejrzę to i idę w chuj. No nie ma nic na Just Chatting, to oni wysyłają.
Śpiewam tak wysoko i se lecę jak Ozuna. Nie muszę, ale lubię, więc używam
Wychodzę, nara. Nie dam rady. Nie dam rady. Nie. Po pierwsze, ja nie umiem czytać.
Dawaj, lecisz dobrze właśnie, dobrze lecisz te wersy.
autotuna. Znowu w twoim mieście, w twoim klubie leci któraś
<laughs>
<laughs>
Moja nuta, a kiedy
Co to wysyłasz za kiel? Pytania z czapy. To stare jak świat, chłopie, siedem lat temu.
Patrzeć. Nie no, po prostu, że mogę się spotykać ciągle ze znajomymi.
No i co?
Najbardziej irytująca rzecz na YouTube.
To jest kurwa stare, dziwnie się ogląda w chuj takie rzeczy, nie?
I co?
Niektórzy twórcy, ale nie wymienię z nazwy.
To było jakie pytanie? Najbardziej mocna rzecz na YouTubie, niektórzy twórcy, to o Naruciaka chyba chodziło wtedy.
Najzabawniejsza sytuacja z udziałem fana.
O, tu poleciała jakaś fake historia, tylko żeby było pod wywiad.
Kiedyś sobie jadłem w takim McDonaldzie zwykłym, ktoś podszedł, normalnie porozmawiać i rozmawiamy, rozmawiamy, po czym się pyta, czy może gryza burgera, oczywiście mu dałem, był szczęśliwy i poszedł, myślę, że zabawne.
Mitoman i chuj, co ci mogę powiedzieć. Ale wróćmy kurwa do mięsa.
przyjdzie noc, chcemy więcej, ua.
Ja pierdolę, wy chyba się urodziliście wczoraj, nie? Ja bym tu kurwa odkopał, wziąłbym łopatę do ręki, to byście kurwa się całe złapali.
O, piątka.
Co to kurwa jest?
Co? Już mam odpowiadać? Czy to jest <laughs> karkówka z grilla. Lany w Białce Tatrzańskiej. Adwokacik. Jako youtuberzy? No w sumie jako youtuberzy to też bym bardziej postawił na Izaka. Repo? Pytanie retoryczne? Myślę, że wentylator.
No widzę to karkusek, kurwa, no i co to jest, coś sobota?
Na obecną chwilę zdecydowanie Sun.
Tam nic śmiesznego akurat nie ma.
Hmm, ostatnio dobrze się w Shine bawiłem.
Trela, nie płacz, kurwa, co się dzieje?
No, druga szansa zdecydowanie. Mm, Pompa Team. A W P B S. Fair play.
Pas odkopałem, funny moment.
Tem.
Tutaj tylko sprawdzę prędkość.
Stary, stary, czekaj, czekaj. Opie, wyglądasz jak ja!
Jak ja ostatnio patrzyłem, na, jest taki film z G T A z Multim i on tam w dwudziestej sekundzie mówi co Orda, nie? I N-Worda, więc niestety no to taki to jest właśnie partner.
Stary, jesteśmy w Rosji, tutaj...
O, kurwa, siedem lat temu już byłem w G T A.
Przy, tutaj człowiek nie holuje przyczepy, to przyczepa holuje człowieka.
Przyczepa holuje człowieka, o kurwa.
What the fuck? Nie wiem.
Kurwa, ty, ja tam miałem chyba z dziesięć lat, ty. No ale przynajmniej nie wyglądałem tak. <laughs>
Stópki, stópki.
Stópki, stópki.
Das.
Nie no, elegancko wyglądał, kurwa.
No, do wódki to już mam trochę zrazę, więc raczej preferowałbym whisky. Jeśli grałby Virtus Pro, to I M Sydney. Orły.
Nie gadał tyle o jebaniu, no. Nie wiem, co się podziało. O tym mówisz?
Yo, man! Stop, man!
Chyba ta. O kurwa, skąd ty masz to na niepublicznym? No to chuj już lik, kurwa, to już, to już tyle, to pozdro.